GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Karolina Romaniuk, T V Reklama. Jesteśmy właśnie na gali Prime Premium sześć. Obok mnie Patryk Wielki Bu. Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Dzień dobry, tak. Miało ciebie tutaj nie być. Miało cię nie być walczący. Nie miałeś nie walczyć.
No i nie walczyłem.
Myślałam, że w ogóle cię tutaj nie będzie.
Ale na pochybel w ringu byłem, nie? <laughs> Żeby nie było, żeby będą mi zabraniać wchodzić do ringu. Do ringu wszedłem. Pomimo wszystkich obostrzeń. Yy, wspieraliśmy Miklasza, naszego Kasperka, który wygrał.
Który wygrał?
Myśleliśmy, że uda mu się przed czasem, ale, bo yy, zaznaczam to, że yy, wykorzystując koszulkę Miklasza, zebraliśmy podpisy wszystkich zawodników, wystawimy to lub przekażemy na jakąś akcję charytatywną. Ogólnie spontaniczny pomysł, ale chyba będę robił to co, co, co galę, więc yy, jeżeli ktoś by chciał zbierać takie koszulki z zawodnikami, znaczy z podpisami zawodników, to po gali gdzieś rzucimy jakieś miejsce, bo nie wiem, przekażemy, kurczę, to spontaniczne, przekażemy to na jakąś fundację, to już, wiesz, żeby nie było tak, że my coś zbieramy, że jakieś pieniądze znikło, wytypujemy jakąś fundację, przekażemy i w ten sposób raczej będziemy działać, bo to nie jest łatwo zbierać, licytować.
A jaka cena za taką koszulkę?
Ja pracuję w fundacji, wiesz, nawet zakładanie tej Allegro charytatywnie, to są problemy, więc zrzucimy problemy na, na kogoś, my zrobiliśmy tą przyjemniejszą część, ale razem komuś pomożemy, nie?
A powiedz mi, co na to prezydent, że tutaj jesteś? Mogłeś, możesz tutaj być?
Nie wiem, spytaj się prezydenta.
Chyba będę musiała zadzwonić do niego.
No, ale no kurde, no ciężko mi tu drążyć temat. No dla mnie to jest
No jak się czujesz w takiej sytuacji? No bo to jest takie, kurczę, wiesz, jakby...
co najmniej słabe. No jakbym był, kurczę, moje prawa, albo przynajmniej bym był, albo nie wiem, jakiejś mniejszości etnicznej, a teraz wiesz, no modne jest raczej tępienie kibiców i, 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 i tu nikt się nie liczy z moimi prawami, no ale
A spotkały cię jakieś nieprzyjemności z kibicami Denisa?
nie, a czemu?
No tak pytam.
Nie, no kurczę, jesteśmy dorośli, jesteśmy kibicami. Yy, dzisiaj nawet w zbiórce, w innej zbiórce charytatywnej też zbieraliśmy pieniążki na, na, na chorą Anię i okazało się, że robiłem zbiórkę z kibicem Lecha Poznań i, i, i trzasnąłem się dopiero po tym, że odchodząc z nagrywek widziałem, że, że, że ma emblemat Lecha i nie ma z tym problemów. No, jeżeli możemy, to pomagamy, powinniśmy się rozwijać. Wiesz, to, że się rywalizujemy w jakimś tam stopniu, no to nasza walka też by była przez to atrakcyjniejsza, a no kurde,
Czekaj, bo z kim ty miałeś tutaj w ogóle walczyć? Soroko albo...
nie mogę powiedzieć, nie, z zawodnikiem z zagranicy. Yy, Z Soroko chciałem, już chciałem hurtem ich wziąć i, i, i... <laughs> chciałem hurtem wziąć swojego zawodnika Tarzana i Soroko, ale no finalnie jestem jako narożnik. <laughs>
I co, ale masz jakieś plany przyszłościowe, jeżeli chodzi o walki? No bo skoro nie Prime, znaczy Prime możliwe, że następny, jeżeli nie będzie w Toruniu.
Tak, a nie okolicy. Tak, yy, no mam plany, no nie, nie mogę za, za dużo mówić, bo wiadomo jak jest. Mogę mówić na przykład o niezrealizowanych pomysłach, bo po tym jak wypadłem z tej karty, to praktycznie znalazłem się na karcie Cloudu z Denisem Labrygą i to w boksie bez rękawic, więc myślę,
Czyli na plus wyszło trochę.
znaczy, no kurczę, dla mnie walka jak walka. Ja nie ukrywam, że wolałbym jeszcze tych Tarzanów po odhaczać, bo nie wydaje mi się, że po walce z Labrygą mógłbym się cofnąć do Tarzana, więc liczyłem jeszcze, wiesz, do końca roku.
Chciałeś tak step by step po prostu przejść.
Nie, no wiesz, no nie oszukujmy się. Pieniądze, zasięg yy, jakby tu jest dużym wy, wy, wykładnikiem, więc ogrywanie Tarzanów i, i, i tym podobnych gdzieś procentuje w zarobkach na następne walki i, i z prestiżem walki, więc żeby ta walka z Labrygą miała większy splendor, więcej osób była nią zainteresowana, dobrze się przygotować właśnie wygrywając z, z Tarzanami, nie?
Że po prostu chciałbyś mieć więcej wygranych walk na swoim koncie i później ta, powiedzmy, to, to starcie było spektakularne bardziej.
Znaczy, no kurczę, po prostu, no nie oszukujmy się, no friki polegają na tym, że przychodzisz ze swoją widownią, więc żeby zapewnić odpowiednią ilość widzów i zainteresowania walką, potrzebuję zbić jak najwięcej Tarzanów, no więc, <laughs> więc logiczna, logiczna droga, nie?
A jak, jak się z, a jak się z tym czujesz? Jest ci trochę żal, że wyszło tak, jak wyszło?
Na pewno nie, bo kurczę, bo poszło to lawinowo, inna fe... miałem walczyć we Francji, finalnie pojechał z dnia na dzień ktoś inny. Yy, Teraz miałem za dwa tygodnie mieć walkę, pomimo jeszcze za tydzień z tym Cloudem, następna federacja chyba przekłada otwarcie federacji, znaczy fe, no, masło, masło maślane, no i finalnie walki mi spadają, no i wiesz, no ja przez to nie trenuję, rozleniwiam się trochę za bardzo, wpadam w luz, nie, no zarabiam.
Nie zarabiasz. Zarabiasz, zarabiasz, ale nie na walkach.
<laughs> No, no to nie, to też nie są pieniądze zmieniające życie, no ale, no ale nie zarabiam na frikach, ale główne to, że jak ja nie mam terminu walki, to nie mam ryzów treningowych i ja mocno nabieram wagi. <laughs>
No właśnie, nie można. Ale słuchaj, mam do ciebie trochę inne pytanie z innej beczki. E, może będziesz wiedział, o co mi chodzi. Czy podałbyś rękę policjantowi?
Co?
Czy podałby, podałbyś rękę policjantowi?
Nie idźmy w tą grę, już wystarczy, jest... <laughs> Znaczy, no podejrzewam.
Wiesz, o co mi chodzi.
Proszę wyprosić tego rudzielca. Yy, słuchaj, nie, nie idźmy tą drogą już.
Pani Katarzyno.
Jak dla mnie to nie...
Media, te wszystkie programy nie powinny, nie powinny być w ogóle polem do, do takich rozważań, ani to, co się dzieje. Wiesz, już wystarczająco, że rap jest zepsuty. Masz czym rzucić tego pasożyta? <laughs> No, już wystarczy, że ten pseudo-rap jest tak zepsuty, namawia tylko do narkotyków i, i te pseudogangsterzy udają, że z czegoś strzelają, bo mają, wiesz, palce złączone na, na wzór broni. To nie jest dobre, nie? Więc sport i wszystko, co około, powinno raczej wyciągać młodzież z tej patologii, tym bardziej, że w tych frikach są pieniądze, są możliwości, są y, współprace z firmami. Nie przysiągajmy tym, kurde, czy w ogóle nie powinno to być miejscem na zastanawianie się, czy policjant jest dobry, czy zły, czy można, czy nie można, kurde. To nie jest miejsce na takie rozmowy, nie?
I to poszło w złym kierunku twoim zdaniem. No.
Zdecydowanie, zdecydowanie i dlatego yy, trochę się na Labrydze zawiodłem, bo był fajnie, fajnie promowany jako ta pozytywna osoba. O tym, o tej jego złej przeszłości było mało mówione i pokazywał, był wzorem dla tych dzieciaków. Ja też cały czas byłem, byłem i jestem za tym, żeby go promować, bo, bo może być tym przykładem, że z niczego można gdzieś dojść, no, a chwilowo zboczył złą drogę. Mam nadzieję, że to chwilowo, a nie, a nie, że to będzie teraz trend i oni będą się zastanawiać, kurde, wiesz, no już nie chcę wchodzić w te grypsowanie, no.
Nie, jest, nie jesteś dumny z niego, że co, za to, co się tam wydarzyło na programie.
Nie, no bardzo się zawiodłem, no i, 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 i tak jak dość regularnie zaczynamy gadać, to tak dzisiaj mu napisałem, że tam wolałbym w ogóle nie rozmawiać na temat tych internetowej gangsterki, bo, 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 bo no, no nie, to brzydzi, kurczę, no. Ja wiem, że nie, nie, już nie chciałbym się odcinać jakąś grubą linią od tego świata, bo każdy widział z nas, co widział, ale to nie, nie przenośmy tego, nie? Nie przenośmy tego tutaj, nie?
No i tam doszło do rękoczynów, bójka była taka mocna, że nawet telefon e, Kaniowskiemu wypadł, bo ktoś, nie, właściwie Denis chyba rzucił nim, a jak oceniasz w ogóle takie, e, no to wydarzenie całe, tą bójkę?
Nie, no to też są emocje, nie, wiesz, najgorsze jest to, że wiesz, od nas się tego wymaga, nie? Dymienia, tej patologii i wiesz, no ja bym wolał osobiście, wiesz, jak już mam gdzieś zaistnieć, mam się wyświetlać, to wolę zebrać te podpisy, zrobić jakąś akcję charytatywną, niż, niż, niż iść tą drogą, nie? Bo no ja wiem, że od nas się tego wymaga, że to jest show i emocje się sprzedają, no ale, ale to idzie w złą stronę, no bo kurczę, później faktycznie, wiesz, szary, szary odbiorca myśli, że komuś da w zęby i dostanie walkę za setki tysięcy złotych, nie? I to, wiesz, tak jak dla mnie, dla Labrygi czy, czy, czy drugiego Denisa, nie, nie jest jakimś dużym zagrożeniem, bo, bo mało osób, podejrzewam, jest w stanie nas jakoś zaatakować na ulicy, to dla jakichś mniejszych twórców robi się to niebezpieczne, nie? Bo jakiś teraz będzie myślał, że on wskoczy na podium freak fightu czy, czy, czy zasięgów internetowych i nie daj Boże, już nie mówiąc, że rzuci butelką, że no ja bym tego nie promował.
Co, uważasz, że friki Rozrabiają tam. Uważasz, że friki e, zbaczają na tą negatywną stronę i że zaczyna się robić po prostu niebezpiecznie, tak?
Nie, no friki z tamtej strony idą, ale już był fajny taki trend, że, że raczej, wiesz, już zaciągnie, zaciągani są trenerzy, coraz więcej sportowców, jest jakaś w tym większa, większa idea, no i nagle, kurde, jest znowu takie odbicie, wiesz, no, no nie wiem, no ja, znaczy ja rozumiem, że emocje się sprzedają, że to jest to, co, co ludzie chcą oglądać, no ale to nie znaczy, że też musimy im to dawać, nie?
No, ale grupa odbiorców jest jaka jest i właśnie to się sprzedaje.
Ja wiem, no ja, ja, ja też zauważyłem yy, po wyznaczniku Murańskiego, że Murański robi wyświetlenia, sprzedaż per pay view, jeżeli jest zagrożony ciężkim wpierdolem, nie?
Mhm.
Bo jak ma dostać trochę albo wygrać, to tego nikt nie kupi, bo nikt nie chce oglądać, jak wiesz, jak zły, zła postać, której się nie lubi, wygrywa.
No i myślisz...
No to nie jest interesujące. Jakby ktoś Murański oglądała cała Polska, bo w końcu by było po problemie, nie? Ale jakby miał wygrać, no to kurde, no wiesz, no tak samo jakbyś oglądała, yy, wiesz, kogoś, kogo, kto nie kogo nie lubisz, że ma lepiej od ciebie, że mu się powodzi, a tobie deszcz pada i jest źle, nie? No wydaje mi się, że tak te, w tą, tą stronę to, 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 to podąża, nie?
No ale w tym przypadku dzisiejszym, no na kogo obstawiasz? No ja, dobra, już ci przypominam, już prostuję.
Poczekaj, bo się za bardzo zgubiłem, ale konkretnie jakiej walce?
Rozmawiamy o Jacku Murańskim. Mówi, że miał e, przeciwników, gdzie prawdopodobnie by przegrał, tak jak zresztą było.
Znaczy jeszcze nie wygrał chyba.
E, no tak, tak, ja teraz pytam o to, co będzie, e, co będzie dzisiaj, jak uważasz?
Nie wiem, ja tu...
To jest mocny przeciwnik dla Jacka Murańskiego, czy, czy trochę słabszy?
No ja myślałem, że jest mocny. Myślałem, że ten, że, że ten, te umiejętności parterowe Wiewióra są wyssane właśnie trochę y, z mlekiem matki i, i, i z takim domowym wychowaniem, ale no podpytywałem nawet Wiewióra, to ponoć to jest miesiąc treningu, więc kurde, obawiam się, bo przekomarzamy się często z trenerami Murana o, <laughs> o właśnie ich podopiecznego. No i co, no wolałbym, żeby jednak wygrał tata, tata yy, Wiewióra, nie? Ale jak będzie, to zaraz się dowiemy.
Ale em, faworytem jest zdecydowanym według bukmacherów. No jednak Jacek, pan Jacek.
No jednak tak, no ale yy, Głuchy też był faworytem, a Miklasz wygrał, yy, wiesz, i to drugi raz z Hunterem w ogóle był skreślany.
I to, i to twój podopieczny, tak można powiedzieć.
No kolega, podopiecznym to raczej nie jest, raczej, raczej ma ze mną wsparcie, wiesz, takie około walk. No ja jeździłem już, już długie lata z Miklaszem na walki, nawet za granicą, więc jak mogę, to go wspieram, ale raczej, raczej z zaplecza technicznego niż nie, nie trenujemy tyle, żebym mógł się nazwać jego trenerem albo w ogóle, że coś wnoszę do jego umiejętności, nie? Trenuję raczej u trenera Maruszaka. Wiem, że Artur Bizon też, też jakiś tam wkład wniósł z jego przygotowania, ale no ja to raczej szczątkowo, nie? Raczej na przekór, na pochybel, że wejść do ringu, to wróciłem do narożnika. No nie, no w ringu byłem, więc nie będą mi mówić, nie?
Ale byłeś w końcu w ringu, więc...
<laughs>
No ja tutaj przyjechałam, żeby zobaczyć swoją walkę, niestety nie ma, ale dobrze, że się chociaż zobaczyliśmy. Mam nadzieję, że się zobaczymy, nie przedłużam już. Dobrego wieczoru.